To w sumie news trochę o tym, że szybko produkują cyborgi, a nie, że w ogóle wyprodukowali cyborga. Czy to dla nich chyba już nie pierwszyzna, nie?
Optimus musi jeszcze trochę potrenować schodzenie z górki.
Tylko powiedzmy sobie, że drony podwodne nie są niczym nowym. W Ukrainie używa się ich dość sporo.
Clue tego rozwiązania to nie mechanika, a sterowanie.
Cześć! Witajcie na kanale Automatyzacja w Produkcji. Ja nazywam się Arkadiusz Pietrowiak, jestem C E O firmy Nixal. Dziś przed nami kolejny odcinek naszej serii, która nazywa się Robotics News.
Robotics News.
No właśnie, a jak Robotics News, jak słyszeliście, jest z nami Przemek. Nie przedłużając, lecimy. Przemek News numer jeden.
Cześć. <laughs> News numer jeden. Optimus musi jeszcze trochę potrenować schodzenie z górki.
Świetny news, super, super. Tak, lecimy dalej, no.
<laughs> News numer dwa. <laughs> A tak na poważnie.
Pokażmy może Optimusa, jak idzie.
E, właśnie. E, do...
Czekaj, bo to chyba puściliśmy nie ten filmik. Bo to, nie wiem, to ten idę, nie idę mieliśmy puścić, czy który mieliśmy puścić?
<laughs> Idę, nie idę.
Tak.
Sztuczna inteligencja. Ani sztuczna, ani inteligencja. E, do social mediów ostatnio dostał się filmik Optimusa, który schodzi z górki.
Mhm.
Wychodzi mu to, że tak powiem, zadowalająco, bo się nie wywraca, aczkolwiek jeszcze musi trochę potrenować. Ja schodząc z góry miałem dużo większą prędkość i mniejszą, mniejsze niebezpieczeństwo, że się wywrócę. Swoją drogą ciekawe, jak będzie to wyglądało, gdy dołożymy mu ciężar, czyli zmienimy środek ciężkości.
Znaczy, ja bym powiedział, Przemek, nie mierz wszystkich swoją miarą. Jeżeli dobrze pamiętamy, jesteś jeszcze przed trzydziestką, tak?
Tak.
Tak delikatnie, ale jeszcze przed. Jak będziesz po, to pogadamy, jak się schodzi z górki.
No.
Bo może być wcale nie lepiej niż Optimus.
Nie, będzie na pewno dużo lepiej.
Lecimy do newsa numer dwa. Czy chcemy jeszcze o tym coś powiedzieć?
Dokładnie. News numer dwa.
Super. To lecę ja. Singapurska fabryka karaluchów hybrydowych. Rewolucyjna metoda automatyzacji. Są tacy naukowcy w jakimś takim uniwersytecie gdzieś w głębokich Chinach, którzy opra- o właśnie tam, którzy opracowali zrobotyzowany system łączenia elektroniki z żywymi karaluchami, tworząc cyborgi w rekordowym czasie sześćdziesięciu ośmiu sekund na jednostkę.
Nanyang.
Zobacz, w Chinach to się wszystko produkuje tak w takcie, nie? Nawet, nawet cyborgi.
Nawet cyborgi z karaluchów.
Widocznie mają dużo tych karaluchów i nie muszą ich jakoś szukać. No i to jest według nich znaczący postęp w porównaniu z tradycyjnymi czasochłonnymi procesami. Czy to w sumie news trochę o tym, że szybko produkują cyborgi, a nie, że w ogóle wyprodukowali cyborga. Czy to dla nich chyba już nie pierwszyzna, nie?
No pewnie tak. Ostatnio zresztą też mówiliśmy o komórkach mózgowych, które, dzięki którym sterujemy robotami i tak dalej, i tak dalej. Zapraszamy do poprzedniego odcinka. E, aczkolwiek no tutaj jest to o tyle ciekawe, że mm, Albo nie tyle ciekawe, co przerażające. Karaluchy to zazwyczaj jest koszmar, <laughs> a nie, a nie coś, co chcemy powielać, mnożyć i produkować.
Znaczy, no z tego, co tu widzę, to kolejne kroki, jakie badacze planują, to dalszy rozwój systemów autonomii, by umożliwić masowe sterowanie cyborgami bez potrzeby indywidualnego nadzoru każdej jednostki. Czyli zakładam, że to są, będą jakieś algorytmy związane z rojem i tak dalej, i tak dalej. No ja się trochę boję, bo, bo, bo chyba z tego, co wiem, do Turcji się lata po to, żeby przeszczepić sobie włosy, więc teraz jak przejdziesz operację w Chinach, to w sumie piernun wie, co ci wszczepią, nie?
No, <laughs> jasne.
Żebyś biegał jak ten karaluch.
Eee, cyborgi, karaluchy mają szerokie możliwości od akcji ratunkowych w trudnych warunkach po eksploatacji niebezpiecznych środowisk. To jest...
No wyobraź sobie, że jesteś tak przywalony gruzem i przychodzi ci taki karaluch i co ci zrobi? Wyciągnie cię spod tego gruzu, albo ci zrobi tak pip, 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 w nosek ci tak zrobi, żebyś się trochę pośmiał.
Znajdziecie, a to jest najważniejsze. Znajdziecie, namierzycie, yy, a później rój przyjdzie i, i, i przeniesie centymetr po centymetrze. Swoją drogą chyba mrówki.
Świetnie. Przywalony gruzem. Jeszcze przyjdą do ciebie karaluchy i cię wyniosą. Super. Świetne. Naprawdę. Nie wiem, kto nam szuka tych newsów, ale są mega.
Ma... Okej, projekt naukowców z Singapuru to przykład, jak automatyzacja może przekształcić wyobrażenie o robotyce hybrydowej, otwierając nowe perspektywy dla precyzyjnych technologii przyszłości. Moim zdaniem świetna opcja, fajnie, e, fajne zastosowanie, ciekawa, ciekawa koncepcja w ogóle, taka trochę nie, nieoczywista w kontekście tego, jak stosujemy roboty aktualnie.
Mhm.
Mm, nie wiem, czy oglądałeś Wielką Szóstkę?
Chyba, może.
Tam też były takie mikroboty, nanoboty, które przy pomocy magnetyzmu, siły magne- przyciągania łączyły się i tworzyły wielkiego megabota.
Mhm.
E, tak sobie to też wyobrażam.
A to nie, to, to za moich czasów to się inaczej nazywało. To się nazywało Power Rangers.
<laughs> e, news numer trzy.
Mhm.
Bezpieczniejsza i szybsza naprawa dróg. W ramach europejskiego projektu badawczego Omikron opracowano wielofunkcyjną platformę robotyczną, która może wykonywać różnorodne zadania drogowe, takie jak instalacje barier ochronnych, usuwanie farby drogowej za pomocą laserów, naprawa pęknięć w nawierzchniach czy zbieranie pachołków drogowych. Pracownicy drogowi mogą korzystać z technologii rzeczywistości rozszerzonej i wirtualnej do zdalnego sterowania robotami, co minimalizuje ich obecność w miejscu pracy. No, to jest zazwyczaj ten problem, że jak mamy autostradę A dwa, która jak wiemy ciągle jest w remoncie, tam po prostu zmieniają się odcinki, które są remontowane.
Mhm. Mhm.
Um, To jadąc sto czterdzieści, a nawet jeżeli są ograniczenia sto dziesięć, czy nawet osiemdziesiąt i nagle jak wskoczy ci yy, pracownik, który spadnie z platformy albo cokolwiek, nie jesteś w stanie wyhamować.
Mhm. No raczej.
Nie? A jeżeli byśmy mieli roboty, które zamiast nas, zamiast robotników by yy, dokonywały tych napraw, przydzwonisz robota, zniszczysz robota, robot będzie kosztował, ale życie będzie uratowane, nie?
To przydzwonisz w robota. Zgadza się. Czyli wychodzi na to, że ktoś kapnął się, że można zastąpić drogowca. Ja bym się zastanowił, czy to będzie faktycznie na tyle inteligentne, że zima dzięki temu nie zaskoczy tego robota, czy nie?
To nie. <laughs> Chociaż z drugiej strony, biorąc pod uwagę to, że już na farmach ciągniki są sterowane przy pomocy zdalnego sterowania i pracowników siedzących w ciepłych pokojach, tak być może odśnie- urządzenia, które odśnieżają, też będą wykorzystywały sterowanie zdalne i będziemy tymi wielkimi pługami jeździli przy pomocy pilota.
Aha. Mhm. No, fajnie. Należy kibicować, bo na pewno ta praca drogowców to nie jest jakaś super łatwa rzecz. Nikt by nie chciał, jak pada śnieg, być tym, co musi odśnieżać. Jakby zrozumiałe.
I ciekawostka z nagrań i z filmów, które zostały opublikowane, wynika, że wykorzystano tam robota przemysłowego, bodajże marki Kuka.
No jest pomarańczowy definitywnie.
No właśnie, już pomijając markę, znów mamy zwrot w kierunku zastosowania czegoś z półki, zastosowania robota, manipulatora, który, którego wdrażamy na jakąś platformę i jeździmy, a opracowujemy, dopracowujemy tylko, tylko dokładnie, nie rzeźbimy.
Mhm. Nie rzeźbimy. Mhm. Tak, też mi się wydaje, że to całkiem, całkiem fajny kierunek. Lecimy news numer cztery. Sampyo Group wprowadza innowacyjny system bezpieczeństwa z A I i robotyką na placach budowych. Co my tu mamy? Mamy pionierskie wdrożenie, czyli ten południowo-koreański konglomerat jako pierwszy w branży zastosował system bezpieczeństwa integrujący sztuczną inteligencję i robotykę w celu zapobiegania wypadkom na placu budowy. We współpracy z Guardian A I firma specjalizująca, firmy specjalizującej się w wizualnym rozpoznawaniu A I i autonomicznej robotyce opracowano system, który nazwano A R S oraz autonomiczne roboty patrolowe. No i w zakładzie w Dangjin wdrożono roboty patrolowe monitorujące bezpieczeństwo dużych pojazdów i pracowników przez całą dobę, właśnie wykorzystujące te zdobycze wizji A I. Sampyo planuje zastąpić manualne metody monitoringu systemami A I z laserami do nadzorowania prędkości statków towarowych w swoich zakładach oraz wdrożyć system A R S w wytwórni betonu w jakimś tam innym mieście, aby monitorować użycie sprzętu ochronnego i przestrzegania protokołów bezpieczeństwa. Wydaje mi się, że u nas coś takiego już jest. Jest taki Taki mały kiosk, się tym kioskiem przyjeżdża, ten taki się maszt wystawia i tam są kamerki. I to w sumie chyba spełnia tą samą funkcję.
E, podobną.
Mhm.
E, na pewno podobną, aczkolwiek mm, ja bym nie przekreślał tego, bo jakiś czas temu, <laughs> jakiś czas temu omawialiśmy koncepcję robota patrolującego bodajże w Oregonie.
Nie, nie, absolutnie. Tego super, co oni się też kapnęli, że to w sumie nie jest takie super?
Tak, tak. Tak, tego, który miał sto osiemdziesiąt kilogramów, czy, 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 czy nawet więcej.
Mhm. Mhm.
A tutaj mamy mały pojazd, który no, nie zużywa dużej energii i sobie jeździ między e, złamami piasku czy, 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 czy innych sypkich produktów. No to jest ten minus. Jeżeli mamy dużą połać obszaru, która jest zmienna, no bo te, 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 te nasypy, te e, zwały piasku, żwiru i innych, innych składowych betonu się zmieniają, cały czas przyjeżdża nowe i tak dalej, no to nie możemy zastosować stacjonarnych kamer, no bo byśmy, tak, musielibyśmy ją przestawić.
Mhm. Musielibyśmy ją przestawiać. Ale ona jest na takim wózku, ma takie kółeczka i sobie tam jeździ.
No jasne, ale tutaj mamy coś, co jeździ i nam patroluje.
Zgadza się.
Sprawdza, czy nic się nie schowało za. Także to tak, takie kuku.
Tak, a kuku?
O, przyjechałem.
Mhm.
<laughs> Hejo.
Okej.
<laughs> Prosimy. Nie powiem co.
Czyli nie wynosi cementu z budowy, no jasne, rozumiem.
<laughs> Ehm, więc to, to jest o tyle ciekawe. No dodatkowo zakładam, że tutaj clue tego rozwiązania to nie mechanika, a sterowanie.
Mhm.
Że to będzie tutaj najważniejsze. W jaki sposób oni to wszystko połączą. Swoją drogą podobne rozwiązania, aczkolwiek nie na kółkach, stosują na platformach wiertniczych. Z tego co wiem, to tam planują zastosowanie Spota od Boston Dynamics, który będzie sobie chodził i przeglą- robił przeglądy platform wiertniczych.
Mhm. A czy my już to wiemy?
Yy, czy my to wiemy? No,
Nie, czy my już wiemy, gdzie spot ma gniazdko? Bo ja dalej nie wiem.
wiemy, ja wiemy.
Ty już wiemy.
Ja wiemy.
Okej, kurczę, dobra, no to, to super, to, to, się, to, to musisz mi powiedzieć. A to może później.
<laughs> News numer pięć. Pierwsze spojrzenie na orka marynarki wojennej U S A z ogromnym modułem ładunkowym. E, tu gdzieś.
I dałeś zdjęcie bomby.
E, e, nie. To jest pierwszy.
Nie?
E, ukaz- Zdjęcie ukazuje po raz pierwszy bezzałogowy pojazd podwodny Orka Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych wyposażony w moduł ładunkowy.
Mhm.
Dotychczasowe fotografie przedstawiały Orkę bez tej stacji, a nowe obrazy ukazują rzeczywiste rozmiary jednostki.
No duża.
No duża.
Ale jak na okręt to w sumie mała. To zależy, zależy od skali.
Zależy przy czym leży.
No właśnie.
Przy kaszalotach jakby leżała, też nie byłaby za duża.
Nie wiedziałem, ale no skoro tak mówisz, to osiemdziesiąt pięć ton waży z tego co widzę.
Eee, tak, osiemdziesiąt pięć ton, dwieście dwadzieścia sześć metrów długości. Yy, napędzany jest silnikiem dieslo-elektrycznym.
Mhm.
Ma zasięg do sześciu i pół tysiąca mil morskich, co ułatwia długotrwałe misje Podwodny.
I ma modularną konstrukcję, czyli można sobie pewnie wybrać osobno tam drzwiczki, lusterka, coś tam, tego typu historie.
<laughs> Kolor, kolor, kolor pierwszej części, drugiej części.
O, super.
Jasne. Swoją drogą nie wiem, czy wiesz, dlaczego e, statki marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych są zazwyczaj takie zardzewiałe, a Rosji i Chin są czyste.
Nie wiem.
Bo marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych zazwyczaj ich używa, a w Chinach stoją na warsztacie.
A, okej, no wszystko jasne.
E, dostawcą Orki jest Boeing.
O, to ciekawe. No, wiemy, że umieją latać. Myślę, że jakby z pływaniem sobie jakoś też poradzą.
Obecnie eskadra bezzałogowych pojazdów podwodnych numer jeden Marynarki Wojennej U S A opracowuje taktyki, techniki i procedury operacyjne dla Orka. I tutaj mamy takie X L U U V.
Ale też powiedzmy sobie, że...
Czyli pewnie to jest liczba w systemie rzymskim, ale ja nie będę silił się na rozszyfrowanie.
Mhm. No tak, tylko powiedzmy sobie, że drony podwodne nie są niczym nowym. W Ukrainie używa się ich dość sporo, mhm. więc yy, tylko tam wypchane są w tej powierzchni modułowej raczej ładunkiem wybuchowym, aniżeli tam nie wiem, co tu można przewieźć, yy, więc to, to nie jest jakaś super nowa technologia. No ale znalazło się to w newsach. W sumie wiemy, jakie jest tego zastosowanie i właściwie po co to ma być.
Wojenne.
A, okej.
Sprawny strateg nie przedstawia swojej wizji wykorzystania urządzenia przed wykorzystaniem urządzenia. To byłoby...
Racja, czyli, czyli jest to na tyle tanie, że jak zrobi to boom, to będzie okej, tak?
<laughs> Chyba tak.
Bo nie wygląda na takiego drona, który, którego mielibyśmy zniszczyć, no ale...
<laughs> I tym trochę mało miłym, wojennym akcentem kończymy dzisiejsze newsy. Życzymy spokojnego tygodnia. Liczymy na lajki, subskrypcje.
A za, za tydzień chyba mamy odcinek świąteczny, nie?
Dokładnie, za tydzień
Co dajemy w odcinku świątecznym?
Mikołaje.
Okej.
Do usłyszenia za tydzień. Cześć.
Cześć.